Cześć milusińscy! Witajcie w kolejnym poradniku autodetailingowym. Dzisiaj będziemy rozmawiać na temat regeneracji, korekty, polerowania plastikowych kloszy lamp samochodowych. Na początku, na wstępie, krótko omówimy problem, jakim jest matowienie kloszy. Potem porozmawiamy o potrzebnym nam sprzęcie do regeneracji kloszy i przejdziemy do techniki. Co mamy na myśli, mówiąc o zniszczonym reflektorze, zdegradowanym kloszu? Zdarza się, że zewnętrzna część, rzadziej wewnętrzna, kloszy, reflektorów zaczyna się degradować, a efektem tego jest zżółknięty, matowy klosz. Skutkiem takiej degradacji klosza jest nieestetyczny wygląd naszego samochodu, niebezpiecznie obniżona jakość światła, między innymi gorsze rozpraszanie, oślepianie kierowców, którzy jadą z naprzeciwka, jak i sama przytłumiona ilość światła, czyli niedoświetlanie odpowiednio drogi. A jakie czynniki mają wpływ na degradację klosza? Najczęściej czynniki zewnętrzne. W starych autach temperatura, U V, promienie słoneczne, sól, wilgoć, czas, utlenienie. Drugim typem czynników są czynniki mechaniczne. Najczęściej możemy zaobserwować je w nowych autach. Jest to najczęściej niewłaściwe mycie, na przykład używanie ostrych gąbek do usuwania insektów bądź myjnie automatyczne. Również są to uderzenia kamyczków drobnego piasku w czasie jazdy. Tak jak widzicie, matowe reflektory to nie tylko nieestetyczny wygląd naszego samochodu, ale także nasze bezpieczeństwo, a w tym wypadku zmatowiałego reflektoru i niedoświetlania drogi, niebezpieczeństwo poruszania się takim pojazdem. Spójrzcie, z tej strony mamy zmatowiały reflektor. Praktycznie nie jest przejrzysty, jest mleczny. Tak wygląda reflektor po udanym procesie regeneracji. Przejdźmy do omówienia sprzętu potrzebnego do regeneracji klosza. Ściereczki z mikrofibry do wycierania pasty i wody w czasie szlifowania. Taśma maskująca po to, żeby nie uszkodzić naszych elementów lakierowanych wokół reflektora. Wiaderko z wodą do płukania i namaczania naszego papieru ściernego. Opryskiwacz do wody w czasie szlifowania i do ewentualnego rozrobieniu alkoholu izopropylowego, jeśli taka forma chemii odtłuszczającej będzie dla nas odpowiednia. Przy dekontaminacji dodatkowo używamy glinki.
Więc jest to kolejny sprzęt, który będzie nam potrzebny. Dodatkowo papiery ścierne, wodne o gradacjach osiemset, tysiąc, tysiąc dwieście, tysiąc pięćset, dwa tysiące, dwa i pół tysiąca i trzy tysiące. Oczywiście gradacji używamy w zależności od stopnia uszkodzeń. Podkładka, klocek, pad do papieru ściernego, ręczny, miękki, gąbkowy. Dysk wsporczy osiemdziesiąt milimetrów, futro polerskie osiemdziesiąt milimetrów, dwie gąbki, jedna miękka, druga twarda, maszyna polerska i ostatni potrzebny nam sprzęt, szczoteczka do czyszczenia padów. Chemia, jaka będzie nam potrzebna do regeneracji kloszy, to odtłuszczacz do pasty. Może być to alkohol izopropylowy zwany I P O, może być to zmywacz uniwersalny bądź środek stricte do tego przeznaczony. Potrzebujemy również pastę polerską, mocno ścierną i wykańczającą. Potrzebujemy również chemię do dekontaminacji, czyli deironizer i odsmalacz Tar and Glue Remover przed procesem regeneracji kloszy samochodowych. Kolejnym potrzebnym nam środkiem jest środek do zabezpieczenia i ochrony reflektorów przed promieniowaniem U V. Z powodzeniem możemy użyć uniwersalnego sealantu bądź profesjonalnego środka przeznaczonego do ochrony powierzchni plastikowych. Mamy już skompletowany i przygotowany sprzęt. Omówmy jeszcze miejsce, w którym będziemy pracować. Powinno być zacienione, aby nie nagrzewać niepotrzebnie naszego kloszu, który w czasie polerowania również przez maszynę polerską będzie nagrzewany i może spowodować mikropęknięcia reflektora. Dodatkowym czynnikiem jest niewystawienie na bezpośrednie działanie wiatru, który może przenieść drobinki kurzu i piasku, które nie powinny znajdować się podczas szlifowania i polerowania naszego reflektoru, klosza, ponieważ może dojść do porysowania elementu. Przejdźmy zatem do techniki. Pierwszym naszym krokiem jest dekontaminacja reflektorów, czyli deironizacja, usunięcie smoły i innych zabrudzeń, które zwykłe mycie ręczne nie usunie. Jak wykonać dekontaminację? Poradnik o takiej tematyce znajduje się już na naszym kanale. A teraz w skrócie opowiem, jak powinno to wyglądać w stosunku do reflektorów, ponieważ ja już tą czynność wykonałem. Opryskujemy reflektor aktywną pianą, po czym spłukujemy aktywną pianę, myjemy reflektory ręcznie, pędzelkujemy tutaj wszystkie zakamarki, aby usunąć jakieś resztki piasku, które w czasie szlifowania mogłyby się przedostać i porysować nam dodatkowo powierzchnię. Jeżeli mamy żywicę na reflektorze, usuwamy ją środkiem do tego przeznaczonym, po czym nakładamy chemię typu Tar and Glue Remover dla usunięcia zanieczyszczeń smolistych, po czym spłukujemy ją, nakładamy chemię typu Deironizer i usuwamy wszystkie metaliczne zanieczyszczenia na naszym plastiku, po czym spłukujemy tą chemię, myjemy raz jeszcze ręcznie i przechodzimy do glinkowania manualnie bądź przy pomocy maszyny D A i claypadu. Potem znów myjemy reflektory i suszymy ręcznikiem mikrofibrowym. Tak w skrócie wygląda przygotowanie reflektoru do regeneracji. Kolejny krok to zabezpieczenie karoserii wokół reflektora taśmą maskującą, aby zabezpieczyć lakier przed przypadkowym przetarciem podczas etapu szlifowania, water sandingu bądź polerowania maszynowego. Ja dekontaminację mam już za sobą, mój element jest obklejony, przygotowany do szlifowania na mokro, czyli water sandingu. Zaraz przejdziemy do usuwania zmatowiałej warstwy plastiku. Przejdźmy zatem do techniki, tak aby uzyskać taki efekt jak tutaj i przywrócić transparentność naszemu reflektorowi. Kiedy myślimy o regeneracji naszego klosza, musimy dobrać odpowiednią technikę. Nie zawsze musimy szlifować ręcznie czy też maszynowo papierem ściernym nasz klosz. Czasem jego degradacja nie jest tak zaawansowana, jedynie posiada delikatną mgiełkę. Sprawdźmy, jak to będzie wyglądać na tym reflektorze. Użyję teraz mocno tnącego futra i mocno ściernej pasty polerskiej. Zobaczymy, jak klosz zareaguje na taką kombinację. Tak jak widać, nasz reflektor jest już mniej zmatowiały, wygląda dużo lepiej, ale jeszcze to nie jest ten efekt, o który nam chodzi. Chcemy uzyskać efekt stuprocentowej transparentności, praktycznie przywrócić wygląd fabryczny. Będziemy musieli użyć do tego papierów ściernych o różnych gradacjach. Gradacja papieru to ilość drobinek ściernych na centymetr kwadratowy. Im więcej jest drobinek na centymetrze kwadratowych, tym są mniejsze. Im są mniejsze, tym delikatniejszy jest papier. Nie ma tutaj konkretnej reguły, aby używać określonego szeregu papierów o konkretnej gradacji. Przy takim zmatowieniu reflektora jak tutaj użyjemy gradacji papieru tysiąc, tysiąc dwieście, tysiąc pięćset, dwa, dwa i pół, trzy. Dodatkowo pasty polerskiej na futrze polerskim mocno ściernej. Potem przejdziemy do pasty polerskiej również mocno ściernej, ale na gąbce twardej, a później pasta polerska na gąbce wykańczającej, miękkiej albo średnio miękkiej, pastą finiszową. Przy wyborze gradacji możemy wypróbować wstępnie różnych gradacji na małym obszarze i zobaczyć, od której gradacji warto zacząć. Starajmy używać się pełnego szeregu, przechodząc płynnie, na przykład z dwustu do czterystu, z czterystu do pięciuset, z pięciuset do ośmiuset i tak dalej, i tak dalej.
Jest to ważne dla idealnego rozszlifowania powierzchni i według mnie jest to najpoprawniejsze i najwygodniejsze, ponieważ później łatwiej nam będzie wykończyć tą powierzchnię pastami polerskimi i nie zostawimy zbyt grubych rys, których pasta nie mogłaby zniwelować. Oczywiście wstępnie przy reflektorze, przy doborze gradacji możemy zobaczyć, czy posiada rysy i spróbować je rozszlifować, zobaczyć, która gradacja najlepiej podziała na ten reflektor. Nie musimy przecież zaczynać od razu od gradacji sześćset, osiemset czy tysiąc, bo mogą być one zbędne, za mocne. Nie bójmy się także używać wszystkich gradacji, gradacji stopniowo, ponieważ to nie spowoduje, że ściągniemy zbyt dużo powierzchni plastikowej, ponieważ każda kolejna gradacja jest delikatniejsza, a liczy się końcowy efekt, który zawsze uzyskamy tylko przy odpowiedniej ilości ściągniętej, zdegradowanej warstwy. Mieliśmy zaczynać od papieru z gradacji tysiąc, ale zaczniemy od gradacji osiemset z racji ostrych rys z tej strony, których nie było po stronie lewej. Szlifujemy w sposób krzyżowy, raz rozszlifujemy pionowo, raz poziomo. Tak, żeby było widać, gdzie szlifowaliśmy, czy nie zostawiliśmy miejsc nierozszlifowanych i tak, żeby było widać różnicę między naszymi gradacjami, czy dobrze zmatowiliśmy każdą kolejną gradacją. Dodajemy teraz wody dla poślizgu na sam reflektor. W czasie szlifowania również będziemy dodawać i po każdym przeszlifowaniu płuczemy papier ze startego materiału.
Szlifując, wybieram miękką stronę padu, tak żeby mógł się dostosować do krzywizn naszego reflektora. Ułatwi nam to pracę przy szlifowaniu. Namoczyłem mój reflektor i już widzę, że rysy pionowe nachodzą na rysy poziome. Powierzchnia tutaj jest idealnie zmatowiona papierem P osiemset. Przechodzę do dalszej części reflektoru. Szlifując nasz reflektor, pamiętajmy o kantach. Skupmy się również tutaj na tych elementach końcowych reflektora, które są bardzo ważne i również nadają estetykę dla całego reflektora. Jednocześnie pamiętajmy, aby zawsze przy mocnych gradacjach kłaść nacisk na to, żeby wszystko było dobrze rozszlifowane, bo właśnie w tym momencie usuwamy najbardziej zdegradowane części naszego klosza. Każdy kolejny krok to rozszlifowanie wcześniejszych gradacji i zmniejszanie rys po wcześniejszym procesie i coraz mniejsze ściąganie materiału, czyli dążenie do ideału przed polerowaniem maszynowym. Jak rozpoznać, czy usunęliśmy degradację klosza? To znaczy, czy dobrze rozszlifowaliśmy, czy nie ma pod spodem rys i zmatowień. To bardzo proste. Odnosi się to tak samo jak w lakiernictwie przy zmatowieniu jakiegoś elementu, chociażby gradacją dwa tysiące i nałożeniu na, na to lakieru bezbarwnego, wszystko nam się zlewa i widzimy tą krystaliczną strukturę. Na tej samej zasadzie możemy zrobić z wodą. Opryskujemy reflektor i kiedy reflektor jest cały mokry i ma na sobie warstwę wody, widzimy nasze rozszlifowanie i degradację, która jest pod nim. Jeżeli już jej nie widać, widać tylko nasze szlify, nasze ryski, które my zrobiliśmy, a nie widać zmatowień bądź mocnych rys, głębszych rys, które chcemy rozszlifować, usunąć, zeszlifować, ściągnąć, to znaczy, że wszystko idzie ku dobremu. Wycieramy klosz po gradacji osiemset. Tak jak widać, jest bardzo matowy. Przechodzimy do kolejnej gradacji, do gradacji tysiąc. Mam już przygotowany papier tysiąc. Przy papierze P osiemset skończyłem na szlifowaniu pionowym, więc teraz zaczynam od szlifowania poziomego.
W czasie pracy pamiętajmy o tym, żeby kontrolować naszą taśmę. W takim wypadku, tak jak tutaj, muszę ją wymienić z racji tego, że po prostu została zadarta. Jednocześnie przechodzimy już do papieru P tysiąc dwieście. Można byłoby pracę szlifowania wykonywać w sposób mechaniczny, nie manualny. Można byłoby użyć do tego szlifierki pneumatycznej bądź szlifierki elektrycznej z krążkami ściernymi. My jednak dzisiaj pokazujemy wersję manualną. Rozszlifowujemy papierem P tysiąc dwieście. Przechodzimy do papieru P tysiąc pięćset. Teraz zaczynam szlifowanie P dwa tysiące. Przechodzę do rozszlifowywania gradacją P dwa tysiące pięćset. Przechodzimy do ostatniej gradacji naszego papieru, czyli P trzy tysiące. A to jest osad wierzchniej warstwy plastikowej klosza, która została starta. Skończyliśmy etap szlifowania papierami ściernymi wodnymi od najsilniejszej gradacji do najdelikatniejszej. Teraz przechodzimy do polerowania maszynowego z użyciem pasty mocno ściernej na futrze polerskim. Tak wygląda nasz klosz po wstępnym pierwszym etapie naszego polerowania. Futro ma taką przewagę nad gąbką, że nie nagrzewa nam tak plastiku, nie nagrzewa tak nas, naszego klosza i oprócz tego ma bardzo mocną siłę ścierną, czyli nadaje się na pierwsze starcie rys po wet sandingu. Niestety jego minusem jest to, że pozostawia ślady po polerowaniu, czyli mikrozarysowania. Na lakierze nazywamy je hologramami. Tutaj też z bliska widziałem, że powierzchnia nie jest krystaliczna.
Dlatego przechodzimy teraz do polerowania na gąbce. Gąbka twarda, pasta mocno ścierna. Docisk maszyny naturalny. Nie dociskamy, nie opieramy się całym ciężarem na kloszu, tylko naturalny docisk, tak żeby maszyna była prowadzona przez nas, a nie żebyśmy my byli prowadzeni przez maszynę, żeby nie uciekała nam na tym elemencie. Średnią prędkość, jaką powinniśmy przyjąć, jest to standard podany przez producenta pasty. W tym wypadku w granicach od tysiąca dwustu do tysiąca ośmiuset w polerowaniu szczytowym. Ja osobiście używam techniki Zenitu, lecz delikatnie zmodyfikowanej. Rozprowadzam pastę dokładnie obrotami sześćset. Później zaczynam początek polerowania dziewięćset. Przechodzę na cutting w okolicach obrotów tysiąc dwieście, tysiąc pięćset, tysiąc osiemset maksymalnie. Później schodzę w okolice dziewięćset obrotów z racji tego, że cząsteczki ścierne się rozpadają i finiszujemy. Kiedy pasta jest wyrobiona, tłusty film zaczyna się pojawiać sam, bez struktury pasty. I wtedy wiemy, że ten proces dobiegł końca. W trakcie polerowania czyścimy futerko, a po polerce przechodząc do kolejnego etapu, kolejnej pasty, kolejnej gąbki, odtłuszczamy powierzchnię, patrząc na ile rysy zostały zniwelowane. Jeśli widzimy wciąż dużo głębokich rys, powtarzamy przejazd na futrze polerskim. A na samym futrze pracujemy, dopóki nie wyrobimy pasty. Tak samo jest z padem gąbkowym, twardym i z padem finiszowym i pastą finiszową. Pracujemy, dopóki jej nie wyrobimy. Ja tu zrobiłem dwa przejazdy na futrze, rysy zostały zniwelowane, byłem zadowolony z efektu. Teraz przejdę na twardą gąbkę, aby pozbyć się efektów polerowania futrem, a później przejdę na pastę finiszową, której zakres obrotów jest od tysiąca dwustu do dwóch tysięcy sugerowany przez producenta. Skończyłem właśnie polerować na gąbce twardej, wytarłem reflektor, nie widać już głębokich rys, został nam tylko do przeprowadzenia finish, tak żeby wyciągnąć maksymalną transparentność, maksymalną klarowność tego klosza.
Efekt regeneracji kloszy dobiega końca. Zostało nam tylko zabezpieczenie kloszy przed promieniami U V. Są do tego środki stricte przeznaczone, możemy również użyć uniwersalnych sejlantów. Ja akurat zdecydowałem się na nałożenie sejlantu maszyną typu D A, czyli orbitalną. Czas na polerowanie. Tak jak widać, regeneracja reflektorów dobiegła końca. Jest to pełen proces autodetailingowy, to znaczy użycie wielu gradacji, nie pozostawienie śladów po polerowaniu, doprowadzenie reflektora do idealnej krystaliczności. Na końcu zabezpieczyliśmy reflektor przed promieniami U V. Mam nadzieję, Milusiński, że materiał przyda się Tobie w Twoim własnym autodetailingu. Jeśli podobał Ci się film, daj łapkę w górę, subskrybuj, podziel się tym z innymi, napisz komentarz, jakich filmów oczekiwałbyś i jakie kolejne autodetailingowe tematy poruszyć. Tymczasem na razie i piona.